Cześć, witam was w kolejnym odcinku Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Dzisiaj będziemy robić, będziemy dokładnie młócić, bronować, siewać i opryskiwać. Więc tak, zaraz wchodzimy do gry. Dobra, więc tak, zaczynamy grę. Jeden odcinek będzie też z monet. Tak, naciskamy Tab. Naciskamy H. Niech on sobie to robi. Idziemy teraz do gościa ze silnikiem. Naciskamy literkę E, potem H. Zmieniamy na opryskiwacz. I jadymy opryskiwacz. Tylko uważajcie na zakrętach. Tak, jedziemy, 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 kosimy pole. Widzicie, i tak się kosi teraz pole. A ta jego boczna prędkość. Chyba go dogonimy. Jedziemy, jedziemy, po zioło jedziemy, jedziemy, po zioło jedziemy. W sensie B, bo ten gówno obok się zahaczyło. Weź mnie puść. Pomocy, gwałciciel. <laughs> Tak. Teraz dogonimy tamtego i tak będzie. O nic mnie nie pytaj, nie, do góry ręce tutaj. Tu pasuje E, wymachuje buzią i nogą, E. Nogą, nogą, kto wymachuje nogą, nogą. I tak właśnie wpadła kosa na kamień. Kurde, to będzie znowu obok mnie przyjeżdżać. Tego nie lubię. Tak, B. Zrobić tak. Ono jeszcze jedzie, no nie. Naciskamy B i jedziemy dalej. Okej.
Hmm. Więc tak. On to tutaj będzie robić. My tutaj tak zaokrąglamy. I tutaj to zaniemy, że tutaj już nie będziemy nic robić. Dobra, tutaj to włączymy. I tak. Tutaj nic już nie ma na razie ciekawego. Też nie. Dobra, więc tak, idziemy zrobić żniwa. Jakoś. Więc tak. Nacisk V. Jedziemy. Czemu raczej nie V? Dobrze, tu nie ma tak L S-ie. czternaście. Znaczy będą jakieś inne guziki i na, trzeba zmienić biegi. To teraz już było bezsensowne już trochę. Znaczy teraz tak, bo jeśli ktoś tego nie pamięta zbyt dobrze, tak jest wtedy. Tak naciskamy B i jedziemy. Akurat muszę nacisnąć przecinek. Muszę nacisnąć przecinek. Nie, muszę nacisnąć przecinek. O, i będziemy robić belki. Dobra, tutaj mamy całe. Mamy już tysiąc dwieście ziarenek. Tak, jedziemy. Chwila. Muszę tylko zrobić. Tutaj klei. Idziemy go reklamować. A on da ci też inne filmiki, na przykład o Stachu. I takie tam inne. Polecam wam. Ciekawe jak tam moi koledzy, którzy mieli tak wszystko patrzeć. A nazywają się, nie powiem. Tak, mamy cztery tysiące ziarenek na taki przejazd. Czyli jeden przejazd zako-, zakosztuje jednej takiej przyczepy. Więc tak. <clears throat> Hmm. Jedziemy do końca tego. Zrobiłem sobie takie teraz coś. Mi się lepiej kosiło. Naciskamy B, żeby ta prędkość. Naciskamy B i jedziemy dalej. Tak, on tam kosi. Mamy już. Mamy ile? Oś, sześć tysięcy ziarenek. Sobie też tam nad kasą, bo będziemy kup-, musimy kupić drugi kombajn. Za sto pięć tysięcy.
Więc tak, zostało piętnaście minut spotkania, czy dziesięć minut spotkania, niecałe. Czyli już w ogóle niecałe. I będziemy robić teraz tak. Na polu czterdziestym najpierw zasiejemy kukurydzę, a gdzie indziej zasiejemy trawę, bo kupiłem sobie i już mogę, lepiej będzie się teraz nam uprawiać wszystko. Prawie w sensie rolniczym. Tak, dziewięć tysięcy. Mamy chyba do dwunastu. Tak, przy osiemdziesięciu procentach naciskamy home i wyciągamy rurę. sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. Mamy już dziesięć tysięcy. Naciskamy teraz home i o. I zaraz nam ciężarówka podjedzie. Tak, naciskamy, to naciskamy B. I poczekamy, aż to się o, powiększa się, no. To jest spoko. To jest z nami nasz lakuś mały. Ten ciapek. Ciapek! Szukamy. Ciężar. Coś się stało, no nie. Zobaczyć. O, zablokował się. Musimy nacisnąć X i odjechać trochę dalej. O, moneta, patrzcie. I dwudziesta druga. Koło domku jest też jedna. Yy, bierzemy tak. Naciskamy X. Lakuś! I jedziemy naszą prędkością. Też gramy filmik korek. Jak wygląda korek. Wiecie, korek takie, takie miejsce, gdzie stoi w korku. O kurde, i to, aha, tutaj będzie jeszcze pole z trawą. No tutaj to musimy skosić. Tylko może będziemy lepszym czymś. Tak jedziemy. Pójdziemy sobie na skróty naszą ciężaróweczką, czerwoneczką. Aj, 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 aj. Mój stary. Dobra. Dojeżdżamy na farmę. Ale pierwszy raz tak mało razy ten, on się brudzi, ten, ten, jak to się nazywa? Ciężarówka. Mało razy ją widzę, że ona jest brudna. Jas, jak Superman leciałem. Teraz patrzcie tu. Już brudny się stałem od środka. Jestem taki brudny, że aż czysty. I tak właśnie wpadła kosa na kamień. Nie wiem, o co chodzi, ale... Czy wiecie, albo jesteś suchy jak sucharek.
To było tego dnia, gdzie Józek i Marian powiedzieli mi, że mam iść spać. <laughs> A, ciężarówka! Dobra, to jest tak. Podjeżdżamy do tego. Ale są pięć spotkania. Więc się spieszymy. On sobie to wysypie. Ja, ja nie będę jeszcze tego układać. Tylko do tyłu może podjedziemy. On to robi. Dobra, pięćdziesiąt procent. Nas na trzynaście. Tak do osiemnastu będzie nagrywać. Dobra, chyba będziemy jechać. Tak. I jedziemy, naciskamy O. Jedziemy. Dobra, tam, chwila, jeszcze musimy bardziej skręcić, skręcać, skręcać. Dobra, i teraz tak. On już jest tutaj. Dzisiaj muszę jechać na trening. I jedziemy. Przy ostatnim pasku to będą dwa paski. To jeden już zrobimy. Nie, będą, dobra. Chyba nie wiem, może wyłączymy ten pokos. Tak, on jedzie. On mi już trzy tysiące ziaren, czyli <clears throat> jeden procent jest dwadzieścia pięć. Więc tak. <clears throat> Ale głupio, że nie widać kierowcy, tylko ktoś tam rusza kierownicą. Tak teraz. Czyli teraz to nie widać w ogóle nic. Przed nami gdzieś jest tam moneta. No, no, na mapie są takie żółte ten. No, takie żółte krążki, to znaczy tam są gdzieś monety. To naciskamy tutaj ten. Hamujemy. Albo rozciągamy, jak ktoś chce. Kręcimy mocno. No i jedziemy tutaj. Naciskamy przycisk B. Nie, nie, nie możemy tak. Może będzie tak lepiej, żeśmy wjechali w całe. I jedziemy. Wiem, że to fajnie się ogląda. Polecam mnie. Nazywamy się, nasz projekt to OliPatr, Viper. Ja jestem Patryk. M. Oskal. Moskal. A mój kuzyn to Oliwier Moskal. Dobra. Cztery minuty spotkania. Cztery, trzy i pół dokładnie. Tak, on powinien gdzieś wysypywać zaraz. Nie, niedługo.
Naciskamy jeszcze dziewiątkę. Ktoś tam robi? Nie, trzydziestka już jest cała skończona. Tak trzeba jeszcze tam dokończyć to opryskiwanie. I tak, on tutaj jedzie, zrobimy taki łuk, żeby więcej się zebrało. Mamy już siedemdziesiąt pięć procent. To chyba będzie wysypywać już. Czy dojdziemy do końca? Dobra, jest osiemdziesiąt procent. O kurde, nacisnął mnie ten przycisk. Nacisnąć Home, o. Tak, teraz my mu sypniemy. Dobra, więc tak, ten odcinek zakończamy dzisiaj. Następny będzie dokończeniem żniw, ale już nie tutaj, tylko pojedziemy gdzie indziej. Więc tak. Ten filmik kończymy na żniwach. Chwilę trzeba poczekać. On tam wysypuje. Już tego tyle. Jedziemy do przodu. Dobra. To ten odcineczek kończymy dzisiaj. Tak. Dobra, więc do zobaczenia. Cześć!